Dzień dobry. Zapraszam Państwa na kurs Zajęcia edukacyjne dla dzieci z różnych grup wiekowych. Ja nazywam się Aneta Kałużna i na początek powiem kilka słów o sobie oraz o tym, dlaczego zdecydowałam się stworzyć ten kurs. Jestem dietetyczką kliniczną i mam gabinet w Słupsku, gdzie przyjmuję pacjentów indywidualnych, zarówno dorosłych, jak i dzieci. Prowadzę również spotkania edukacyjne w przedszkolach, szkołach podstawowych oraz szkołach ponadpodstawowych. Zajęcia edukacyjne zaczęłam prowadzić już na studiach. Bardzo mi się to wtedy spodobało i dlatego teraz to kontynuuję. Dzisiaj chcę się podzielić swoim doświadczeniem i przekazać Państwu wiedzę, której mi brakowało podczas prowadzenia pierwszych zajęć. Oprócz pracy z dziećmi i młodzieżą prowadzę również spotkania dla osób starszych, na przykład w klubach seniora czy na Uniwersytecie Trzeciego Wieku. Teraz opowiem Państwu, jak będzie wyglądał ten kurs oraz gdzie znajdą Państwo gotowe do wykorzystania materiały. Jest on podzielony na dwie części, teoretyczną i praktyczną. W tej pierwszej poruszę zagadnienia z teorii nauczania, opowiem, jakie cechy powinien mieć dobry edukator, a także jakie umiejętności i możliwości poznawcze mają dzieci w różnym wieku oraz jak dostosować do tego formę zajęć. Powiem też, jak zaplanować skuteczne zajęcia i jak się do nich przygotować, a więc jak stworzyć scenariusz lekcji i na co zwrócić uwagę przy planowaniu spotkania z dziećmi. W drugiej części kursu przejdziemy do praktyki. Dowiedzą się Państwo, jakie konkretne zagadnienia można poruszyć w trzech grupach wiekowych: 3-6 lat, 7-11 lat i powyżej 12 roku życia. Jak zaprojektować pomoce wizualne oraz jakie mają one wady i zalety. A na koniec kursu opowiem, jak przygotować warsztaty kulinarne dla dzieci i jak sprawić, żeby były one elementem edukacji żywieniowej.